Ladies and gentlemen, welcome to the main event. Let's get ready to rumble!
And the winner is...
Siemaneczko wszystkim, witam was w kolejnej edycji GRB. Tym razem startujemy niszczycielami czołgów TD in the house, moi drodzy. Zaczynamy od pierwszego pojedynku, w którym walczyli ze sobą Marti1999 oraz G_T_R_X. Niestety zarówno Marti, jak i G_T_R_X są znani z pierwszego turnieju w czołgach lekkich. Tam nie mieli okazji się spotkać, więc tym razem udało im się to i G_T_R_X, jak wiadomo, wszedł tutaj za jednego osobnika, który niestety został przeze mnie wzięty pod uwagę niesłusznie. Do turnieju dostał się wilczym biletem, no ale wiadomo, jako że miał takie, a nie inne miejsce w tym, to daleko nie mógł przejść, dlatego G_T_R_X niestety muszę cię pożegnać od razu z tego turnieju. Kończysz udział na 1/8, ale masz punkty do czołgu premium, pamiętaj, to jest ważne i to na pewno powinno ci się przydać. G_T_R_X tutaj jedzie na Jak Panterze, siódmotierowym deku niemieckim. Bardzo przyjemna maszynka zamontowana, tutaj działo 10,5 cm.
L52, średnie obrażenia 320 na penetracji, 200 na penetracji, penetracja na pociskach premium, 244, więc nie ma tragedii. Do przodu prędkość maksymalna 55, do tyłu 12, depresja działa minus 8, plus 14 elewacja, jak najbardziej sympatycznie. Pancerz 80 z przodu, 50 z boku, 40 z tyłu, więc na pancerz nie możemy co liczyć, więc musimy tutaj działać sobie z daleka. Już pierwsze trafienie ze strony GTRX-a za 260 praktycznie prawie. Wyjeżdżamy tutaj znowu do tego Arla, chyba go nie widać. Po lewej stronie wyjeżdżają potężny, potężny rush dwóch KW, 85 oraz S. Tutaj próbujemy teraz trafić tego sporta sami się wyświecamy, więc trzeba się schować, bo ten sporcik może nas tutaj nieprzyjemnie bardzo trafić, chociaż teraz po tym rozdzieleniu się na te dwa czołgi raczej nie powinien być większym problemem. Wyjeżdżamy na boczek, mamy go elegancko boczkiem, właśnie jak mówiłem wcześniej, wykańczamy ten czołg. Pierwszy frag na naszym koncie, z tyłu jeszcze widzimy Tigera pierwszego, więc czemu by jedną półkę mu nie posłać. Teraz jest na gąskach, więc trzeba szybko trafić. O, piękny wybuch za 1200, ładne trafienie w magazyn amunicji, pięknie ta wieża mu odleciała, piękny damage, już mamy za 4 fragi 1900 obrażeń, ale to było dobre, naprawdę piękne uderzenie w tego Tigura. No i teraz czekamy, aż się wyświeci Tiger P sztuk trzeci oraz KW85. Na razie tutaj G_T_R_X został sam, więc no może być bardzo nieprzyjemna teraz walka. Nie ma tutaj wsparcia, ma tylko jedną artę, która tam stoi w krzaczkach i nic nie robi. Cały czas zerka w tom i z powrotem, żeby zobaczyć, czy coś tu nie jedzie. Widzimy heawiacza, jedzie pierwszy cel na naszym koncie od dłuższego czasu. Strzelamy mu pięknie w boczek, 293. Chowamy się szybciutko, nie wiem, czy nas zobaczył. Chyba tutaj G_T_R_X nie ma nawet żaróweczki na tym czołgu. Jak panterka zdejmuje naszego Cheeto. No i teraz wyjazd na KW85. Ten nas widzi, tutaj widzicie, jeszcze miałem ten stary modzik, który tutaj próbowałem, pokazuję, który przeciwnik nas widzi i którego my świecimy. Na szczęście ten sport się na nas, ten KW85 się w ogóle na nas nie skupia. Teraz się przodem ustawił, będzie ciężko go przebić. Nie wiem, czy G_T_R_X będzie chciał teraz przyjąć jedną bułeczkę od tego KW85. On długo skupia, celuje w nas, cały czas celuje. I teraz wycofanie, nie zdążył strzelić na szczęście. No i teraz jeszcze mamy tego heawiacza, który teraz dostaje potężną bułeczkę z boczku. Będzie chyba wykończenie. Nie, nie zdążył. Strzał równocześnie z Fireflyem. I teraz widzimy, jak nas świeci KW85. Celowanie w przód, prostopadłą część. To wystarczyło. Kolejny frag. 3 już na naszym koncie. Ponad 2800 obrażeń. Więc nie ma tragedii. Prawa strona ruszyła wreszcie. Jadą zdjąć tego Crusadera. Na razie jeszcze mamy parę czołgów do zabicia. Jest 9 do 7, więc powolutku przewagę zyskujemy. Jak Panterka się pojawia obok naszej arty. Teraz Tiger P. No nie wiem, czy to będzie dobre celowanie w dół, a jednak weszło. Zazwyczaj tego Tigera się wali w wieżyczkę, więc można i też spróbować, ale tutaj sobie G_T_R_X upatrzył dolną płytę i cały czas pakuje mu te kule w tą dolną płytę. Widzimy teraz Tiger P nie trafia, ten pocisk przelatuje tuż koło nas, a czy wali w ziemię, więc teraz trzeba się obrócić, przejechać naokoło. Widzimy jak panterkę, która jednak jest za domem, nie mamy jak w nią trafić, mamy jeszcze 600 ponad obrażeń, to jest chyba sobie G_T_R_X zrobi przestrzał. Ja bym walił w te domki po prostu i sobie zrobił właśnie o dokładnie to, co mówiłem. Jednak tam był wrak, niestety <laughs> trafiłeś we wrak tego Tigera, którego wcześniej w pięknym stylu rozwaliłeś. 10 do 9, więc troszeczkę przeciwnicy nabrali tutaj, nadrobili ten dystans. Typek 64 leci po artylerię, będziemy mieli przynajmniej spokój z jednym czołgiem. Tego Tigera cały czas nie widzimy. Jak panterka zdejmuje naszą F7, no i teraz się robi trochę nieciekawie. Jest 10 do 10, z tego tylko ten PZH i G_T_R_X mogą cokolwiek zrobić w tej bitwie, wiedzą cokolwiek, co mają zrobić. Typek zdejmuje artę, więc mamy przynajmniej tego miotacza gnoju z głowy. Teraz sobie G_T_R_X może spokojnie skupić się na tym ciężkim czołgu. Sztuk trzeci pokazał się w ogóle w innym miejscu, więc teraz G_T_R_X postanowił wyjechać na tego Tigera P. Powinien sobie dać z nim radę w miarę. Ma 12 pocisków premium jeszcze do wykorzystania. Nie wiem, czy coś wcześniej wykorzystał, nie patrzyłem, ale chyba z tego, co kojarzę, wystarczyło, żeby tą bitwę przyjąć na spokojnie. Na razie się w ogóle nie przyłącza na te pociski premium, wali cały czas pepeków. Więc zobaczymy, w jakim momencie zasta tego KW, tego Tigera P. Jest i Tiger stoi dzielnie w krzaczkach, trafia nas za 223. My bardzo ładnie trafiamy tutaj w włas dowódcy, nawet się mocno nie wychylamy. To pod takim kątem wystarczy, żeby do niego strzelać. Kolejny strzał z pepeków, Tiger P się odbija, nawet nie musimy używać golda, jeszcze mamy sporo hapsów. Teraz Tiger nie trafia, no i będzie do jego łabędzi śpiew. Wykańczamy dokładnie w pięknym stylu. Pięknie wykończony Tiger P. No i teraz trzeba znaleźć tego KW2, który jeszcze nie był wyświecony, i jak panterka, która tam krążyła przy naszym Firefly'u. Firefly nie ma. Typek przyjechał nam z pomocą, troszeczkę tam rozproszył tego Tigera P. No i teraz pytanie, gdzie jest ta KW2, która pewnie jeździ z trollem, więc podejrzewam, że jak nas dobrze przymierzy, to G_T_R_X może zejść na jeden strzał. Cały czas nie widzimy tej KW2 Strong Camo, tego czołgu ciężkiego. Cały czas poszukujemy. 4 fragi na naszym koncie, 4000 obrażeń. Bardzo ładny wynik ze strony GTRX-a. Jest i KW2 schowana za domkiem. To chyba wystarczy. Jest i też jak panterka, więc ja bym się skupił dokładnie na tej panterce. Teraz ona nas trafia nieprzyjemnie. My się odbijamy teraz od tej panterki. KW2 się odbija z apeków, na szczęście wali do nas, nie wali z tego trolla. No i teraz będzie chyba, no dokładnie, jak panterka nas wykańcza. Niestety, na szczęście drużyna zrobi swoje, teraz powykańcza resztę tych czołgów. Zobaczmy, jakie są wyniki bohatera naszego. O, tutaj widzimy, ładnie Crusader sobie tańczył jeszcze na moście. Zobaczmy, jakie są wyniki naszego bohatera. Przed Wami wyniki GTRX-a, które niestety nie pozwoliły mu przejść dalej niż 1/8. Zobaczmy, 5 medali za 0,5 punkta, w tym zdobyta masterka i ten piękny spec od wybuchów Tiger pierwszy za 1200 w pięknym stylu wleciał w powietrze. Dwa medale za 1 punkt, duży kaliber oraz czołgista snajper. Widzimy tutaj jeszcze takie ciekawostki.
Zdobyta oznaka biegłości, plus jeszcze misja na czołgi, na niszczyciele czołgów na Sztugu. Piąta misja została wykonana nad wyróżnieniem. Gratulacje. Czterech przeciwników ubitych, Tiger P, Tiger pierwszy, KW85, KW Sport, więc poniżej siódemek nie schodziliśmy, co się równoważy z naszym tierem, którym też grał jak G_T_R_X, jak Panterka jest właśnie siódmym tierem, więc to się wszystko, jak mówiłem wcześniej, równoważy. 39 845 kredytów brutto, 3801 expa na bonusie, bez konta premium, ale razy 3 za pierwsze zwycięstwo dnia, co nam daje, podzielić przez 3, 1267, bardzo ładny wynik ze strony GTRX-a, jak na takie tiery. Jak mówiłem wcześniej, 4 ubitych, 4000, prawie 100 obrażeń. Jak najbardziej sympatyczny wynik. Po spocie 436, więc coś tam jeszcze mu dorzuciło się do tego damage'a. 17 razy wystrzelił, 15 razy trafił, 13 dosięgnęło celi, przebiło go, 8 strzałów otrzymał, z tego tylko połowa go przebiła. Odbił, jak na ten czołg nie jest źle, 1570, czyli pancerz ładnie działał. Jednego wyspotował, 6 uszkodził, 4 zniszczył, przejechał kilometr 200, więc tam praktycznie się nie ruszał za bardzo z miejsca. 39 845 na czysto. Jak widzicie, tutaj nie ma auto uzupełnienia ani auto naprawy, dlatego wynik ma na czysto. Pewnie dopiero potem sobie wszystko pokupował i ta kwota była dużo, dużo mniejsza, ale i tak jest nieźle. Więc gratulacje G_T_R_X, przykro mi bardzo, 1/8 to jest maksymalnie <laughs> na co ci było stać na tych, jeśli chodzi o tą powtórkę oczywiście, jeśli chodzi o tą powtórkę na czołgach, niszczycielach czołgów, więc gratulacje za udział, dziękuję za udział. Mam nadzieję, że a nie, bo to już ostatnia runda, jak mi przykro, kurczę, już to się kończy. No dobra, to zobaczymy, jaki wyniczek udało Ci się zdobyć. Masz sporo punktów za czołg premium, więc zobaczymy po tej rundzie, czy uda Ci się ten czołg zdobyć. A Was teraz za parę godzin zapraszam na kolejną walkę. Tym razem Voron, mój dobry znajomy, zmierzy się z panem Magistrem 82, więc zobaczymy, czy wyższe wykształcenie da tutaj przewagę magistrowi. Zapraszam Was serdecznie, trzymajcie się ciepło, cześć.